No już trochę mniej, pad-, mniej pada, ale powiem wam, że kurde, lało jak nie wiem. Tylko wyjechałem to za, nie wiem, dziesięć piętnaście minut zaczęło tak, tak pompować, że siódma jest na zegarze. Ja do Hofu się zbliżam i na Woklandzie sobie stanę, zrobię pauzę. Akurat cztery godziny będę miał wyjechane. Zrobię sobie pauzunię, zjem śniadanie, coś może obejrzę, wypiję kawkę i, i pojedziemy. I wtedy dojedziemy już do Polski na drugiej szychcie. No i co? I zobaczymy, nie? Gdzie, gdzie ten? Ja muszę jeszcze opanować jedną rzecz, bo ja muszę zatankować na tym, na tej stacji S sto. Teraz w tą stronę jak jechałem, to tankowałem na Torzymiu, a no teraz nie będę jechał przez Torzym. W związku z tym muszę <clears throat> zobaczyć na tą listę i dowiedzieć się, gdzie jest stacja tutaj z, od tej strony jadąc, nie? Od Zgorzelca.
A few moments later.
No i co? piętnaście po dwunastej. <clears throat> Ja już do Polski wjechałem. Tu jeszcze przebrnę przez tą pseudo, pseudokontrolę. O, ciężarówkę zdjęli. No nie wierzę. Teraz zjadę sobie na, na Orlena tutaj. Przeloguję się na Polskę i będziemy pole-, polecimy na Godzieszów. Tam mamy stację, bo już sprawdziłem. Yy, stację tą S sto wyznaczoną. No i tam zatankuję i będę... Sprawdzę sobie, ile jeszcze mam... A zresztą, bo tutaj mam nastawioną... Na... Aż nie, tu mam nastawioną nawigację. dwieście osiemdziesiąt trzy kilometry jeszcze mam do celu. No, no to ja już nie będę robił pauzy krótkiej. Tylko zrobię normalnie tutaj tankowanie i pojadę na... Zobaczysz, do Polkowic dojadę tam na tego mopa, jak dojadę, to, to pojadę sobie na Polkowice, jak nie, no to stanę wcześniej, bo bez sensu. siedem piętnaście mam wyjechane, jeszcze godzina dwadzieścia mam jazdy. To będziemy mieli osiem czterdzieści. No i pasuje. Nie będę drugiej tutaj pauzy kręcił sztucznie. Zostanie mi sto, sto pięćdziesiąt kilometrów na jutro na rano do dziesiątej.
Całe szczęście, że się z tych Niemiec wydostałem, bo za mną, kilkaset kilometrów za mną leci Borówka do domu. Dzisiaj ruszał z Ekota. Razem ruszaliśmy. Ja ruszałem o trzeciej trzydzieści i jak mu się nagrywałem wtedy rano, bo ja mu się nagrałem. Zaraz po tym, jak myślałem, że on się nagrał, to ja mu się nagrałem. No i on od razu mi odesłał wiadomość, już jechał też. Także tak, stracił czas, z Ekota ruszał o tej samej porze, więc ponad godzinę stał w korku na szóst-, szóstka z piąt-, piątka z szóstką, tam gdzie ja wczoraj. I dziewięć kilometrów korka ma na tej zwężce tutaj na szóstce, co jest za Heilbronnem. E, przed dziewiątką chyba ona jest. Także no, to jest jazda w dzień, no, to jest jazda w dzień w czwartek. Niestety. Ja się zebrałem, wczoraj się, kurczę, na siłę dojechałem do tego, do tego Autohofa, po to, żeby dzisiaj móc ruszyć. Już mieć za sobą ten korek, nie? Znaczy, ruszyłbym sprzed korka, no to... Znaczy, stanąłbym wczoraj wieczorem na piątce, to dzisiaj rano bym ruszył, by nie było korka. Ale dzisiaj miałbym o jakąś godzinę mniej czasu. Jutro więcej do lotu i tak dalej, a nie wiadomo, co tam jutro jeszcze mi wymyślą. A nie, dwieście siedemdziesiąt dziewięć mam ki-, nie, no dobrze mówiłem. dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt kilometrów, no, w tej chwili do rozładunku. Także się udało wczoraj czmychnąć w ten korek. Na tyle miałem czasu, że jeszcze mogłem sobie pozwolić na to, żeby w nim stać. A dzisiaj przeleciałem całą szóstkę i kurczę całą ten kawałek dziewiątki, siedem dwójki i czwórkę praktycznie bez, bez korków, no bo to jeszcze rano było. Sprawdziłem już do tego Mopa Polkowice nie dojadę, bo mam tam sto czterdzieści kilometrów teraz. A no, przez godzinę tego nie zrobię, to tam nie ma opcji. Musiałbym, no musiałbym na tą drugą dychę iść dzisiaj i tu, tutaj pauzę bym musiał zrobić jeszcze jedną przed tym. Za-, zastanowię się, co zrobić. Na razie zjadę tutaj, bo to już do, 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 dojeżdżam do tego, e, do tego, do tego węzła, na którym zjadę zatankować. Kurczę, myślę, że myślę, że nie wiem, kurczę. Chciałbym zostawić sobie tak ze sto pięćdziesiąt, no, na jutro. No, musiałbym się rano zrywać. Mieć cztery godziny do lotu, a mieć półtorej. To trochę różnica jest, prawda? Kurde, no nie, myślałem, że dojadę do tych Polkowic tam.
Ale niestety. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Stare powiedzenie się tutaj jak najbardziej sprawdza. Gdzie jest ta stacja? A, tutaj jest, dobra. Już ją widzę. To może będzie miejsce tu przy stacyjce. Na tym placyku to sobie tutaj albo wjadę tu na ten parking przy tym sklepie. Tylko jak tu się wjeżdża teraz, bo nie bardzo wiem. Aha, to trzeba tamtędy przejechać. Przez tą, przez tego, przez tą czerwoną stację trzeba jechać. Inaczej się nie da. Tam myślałem, że z tamtej strony, ale nie. Chyba nie, mi się wydaje, bo tutaj wszyscy przyjeżdżają stąd. To pojadę tu. O, jakiś jastim stoi. I tankuje. Stoi jakaś persona od nas. Jakaś persona jest. Non grata. Kurde, to ruch jak w ulu. Ruch jak w ulu. A ten busiorz co? Na środku stanął i co? Co on tu robi? No, wiesz, jakiś dystrybutor i stanie, no i stanie tak, że ja kurczę, no.
A few moments later.
Dobra, wyjeżdżamy z tego. Odkręciłem tu jednak trzydzieści minut. <clears throat> Musiałem tutaj, podszedłem do sklepu, jeszcze tam parę spraw załatwiłem związanych z fizjologią człowieka. I będziemy jechać, panie, panie drogi, bo teraz tak, kurde, muszę jeszcze muchę ubić. A, jest! Trafiony, zatopiony za pierwszym razem, kurczę, pieczone. Dobra, słuchajcie. Oj, tylko nie muszę tu wjeżdżać, no. Mm, teraz tak. Nastawiłem sobie mo- na mopa koło Lubina. Mop Lubin. I tam mam sto siedem kilometrów. sto siedem kilometrów i powinno się udać na dziewięć godzin dojechać, bo mam godzinę, godzinę dwadzieścia dwie, żeby dolecieć, żeby dychy nie naruszyć, a godzina siedemnaście mi pokazuje czas. Jeżeli przy, przydarzy się tak, że, że przeciągnę tą dychę, no to wtedy pojadę na Polkowice, no i tyle. Chyba dobrze mówię. Na razie wyjeżdżamy. Bo jeszcze muszę... No i chyba tak będzie ok, nie? Mi się wydaje. osiem pięćdziesiąt... Ile zostanie? pięć minut. osiem pięćdziesiąt pięć i zostanie mi sto pięćdziesiąt kilometrów na jutro, na rano. I bez pauzy krótkiej dojadę na rozładunek. Postanowiłem zmienić plany, jak to u mnie bywa często, i wjadę sobie tutaj na Kochlice. Na Kochlicach sobie zostanę. osiem czterdzieści w tej chwili mam wyjechane i do kolejnego bym miał dwadzieścia kilometrów, więc a zapas czasowy trzy minuty. Bez sensu się szarpać. Jutro mi zostanie mm, sto osiemdziesiąt trzy kilometry, trzy godzinki. Rozładunek mam między ósmą a dziesiątą. Żeby być na ósmą, to będę musiał o piątej wyjechać. Jest godzina piętnasta, jedenaście godzin pauzy się zrobi. I tym sposobem zostawię sobie ostatnią, ostatnią dziewiątkę, czyli piętnastogodzinny czas pracy na jutro. W zależności od tego, co się będzie działo.
A będziemy mieli go do dyspozycji i będziemy też mieli dychę do dyspozycji, także cały, cały arsenał na wyjątkowe sytuacje będzie, tylko jeszcze musi być miejsce, żeby tu stanąć. A to się zaraz okaże, czy będzie. A jest duży mop. A tu jest jeszcze parking wzdłuż. Tu jest jeszcze wzdłuż parking i on wcale nie jest dla... A nie, jest. Dobra, on jest dla... Tam z przodu, ale czekajcie, czy ja tutaj bym się zmieścił? Ja tutaj stałem niedawno na tym, na tym mopie. A, tylko tutaj nie będzie miejsca zbytnio. Oj, może, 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 może się trafi. Kurde, tylko teraz tam stoi yy, bus z tyłu za mną. Boję się, żeby go nie zabrać, kurczę. Wiecie, naczepą, nie? Tyłem naczepy. Ale nie, nie zabiorę go. Teraz tutaj się wsunę. Elegancko. Jak tu się wsunę, to tu już się prostujemy w tą stronę. I tu wejdziemy lewą stroną. Się, dobrze się złożyło, że tu łódka stoi, ona jest krótka wanna. I się udało.